Witam niezmiennie serdecznie. Rozpoczynamy Adwent. Brzmi to banalnie, bo wszyscy oczywiście o tym wiemy, ale, yy, ale takie przypominanie sobie co roku albo każdego dnia o tym, że nasze życie jest jakąś wędrówką, no myślę, że już nie jest banalne. To jest jakiś konkret, nad którym trzeba by było się zatrzymać i zastanowić. Dzisiejsze czytania, Stary Testament mówi nam o tym, że mówi nam o jakiejś takiej, takiej nadziei, bardzo jasnej, konkretnej, że będzie królestwo, będzie królestwo pokoju, że będzie dobrze, że w końcu ludzie przekują swoją broń na sierpy, na pługi i że będzie dobrze. W Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus mówi o tym, żeby być czujnym, że jak człowiek jest czujny, to nie pozwoli się okraść. Jak gospodarz jest czujny, nie pozwoli się okraść. I to mnie zastanowiło, bo kiedyś tak było, że do banku wszedł facet i mówi: chcę pieniędzy. A kasjerka pyta, a ma pan u nas konto? A on mówi, nie, ale mam pistolet. I tak sobie pomyślałem, czy wystarczy, że gospodarz czuwa? Czy kiedy przyjdzie złodziej, to co on spojrzy na niego? A jak złodziej będzie miał nóż, albo będzie miał pistolet, albo będzie miał czołgi, to co się wtedy stanie? Dlatego tak jest w tym naszym realnym świecie, że mimo pokoju mamy wojsko. Bo nie wszyscy przekuli swoją broń na pługi, nie wszyscy przekuli ją na sierpy. Dlatego mamy wojsko. Tylko że wojsko brzmi tak bezosobowo. Wojsko, armia, mamy, szkolimy żołnierzy. A chodzi o to, żeby uświadomić sobie konkret. Wojsko, armia to są konkretni ludzie, którzy muszą nauczyć się, jak zabić drugiego człowieka, jak do niego strzelić, jak go zastrzelić, jak przygotować zasadzkę, żeby wybić oddział przeciwników, wrogów, jak zabić drugiego nożem, łomem, gołymi rękami. Mówię o tym tak drastycznie, no bo chciałbym, żeby sobie uświadomić, o jaki konkret chodzi. Chodzi o człowieka, o spotkanie się w tej rzeczywistości, w której jesteśmy. Chodzi o spotkanie, o doświadczenie, o zobaczenie twarzy drugiego człowieka. Nauczyliśmy się zasłaniać tę twarz. Niestety te, te rzeczy, które dzieją się w świecie, pozwalają nam zasłonić się przed drugim człowiekiem. Rok temu Zebrali się przy naszej granicy ludzie, czy ich tam dowieziono. W każdym razie to byli ludzie, ale my zasłoniliśmy ich terminem nachodźcy. Możemy stworzyć postać albo postaci Niemców, wrogów, przeciwników, inaczej myślących niż my. I co się wtedy dzieje? Wtedy odczłowieczamy. Odczłowieczamy całe grupy ludzi albo całe narody. Wtedy stajemy się nad ludźmi, stajemy ponad nimi. To jest ogromny problem, bo wtedy przestajemy mieć z nimi kontakt. Nie jesteśmy dla nikogo wtedy znakiem zapytania. Nie możemy nic powiedzieć, nie mamy siły przekazu, bo ludzie nie widzą w nas naszego świadectwa. Kiedyś opowiadano o Janie dwudziestym trzecim taką anegdotę, że któryś z jego współpracowników mówił, że trzeba zamknąć kopułę Bazyliki Świętego Piotra, ponieważ turyści, będąc tam na kopule, będą widzieć, jak papież będzie <laughs> przechadzał się po ogrodach watykańskich. I Jan dwudziesty trzeci miał wtedy odpowiedzieć: cóż, no niech widzą, no, no my będziemy musieli się zachowywać przyzwoicie. I rzeczywiście, rzeczywiście, no tak jakby papież się miał nie, nieprzyzwoicie zachowywać, brzmi absurdalnie, ale, ale patrząc na konkretny, konkretną naszą rzeczywistość, niestety tak to bywa, że chcemy zabronić ludziom, żeby na nas patrzyli. Oni mają nas nie widzieć, a my dajemy sobie prawo do tego, żeby ich osądzać. E, oni mają nie widzieć naszych błędów, bo kiedy je widzą, mówimy, że to jest wrogi atak na nas, e, że to jest, że to jest próba zniszczenia Kościoła. Przestajemy kontaktować się z tymi ludźmi. E, tych ludzi, wielu młodych ludzi, wielu dorosłych także już kompletnie nie obchodzi, co mamy do powiedzenia, skoro się ukrywamy, skoro stawia, stawiamy siebie ponad nich. I o to tutaj chodzi, żeby sobie uświadomić te dwa światy, tę rzeczywistość, w której żyjemy, rzeczywistość, w której dajemy się zobaczyć i rzeczywistość, o której chcemy opowiedzieć, rzeczywistość jakiegoś ideału, tego królestwa pokoju. I tu można zadać sobie takie ważne pytanie, czy to ma jakiś sens, czy to nie jest jakaś naiwność w tym świecie, świecie wojny, yy, świecie dezinformacji, czy to nie jest jakaś naiwność mówienie yy, o jakimś ideale. Ale to właśnie chyba o to chodzi, że nawet w tych najtrudniejszych czasach najważniejsze jest to, co się nosi w swoim sercu, to, że człowiek ma świadomość tego, dokąd, że dokądś zmierza i jest odpowiedzialny za ten kierunek, który, który swojemu życiu wyznacza. Po to y, trzeba mówić, albo raczej trzeba dać świadectwo tego ideału, w który się wierzy, który ma rozświetlać nasze serca.
I jak popatrzymy na tę dzisiejszą Ewangelię, to nie chodzi o to, że ten gospodarz ma się uzbroić. Tu nie chodzi o, o jakąś walkę z kimkolwiek, tu chodzi o serce. Pan Jezus, jakbyśmy popatrzyli do Ewangelii wcześniej, mówi o zburzeniu świątyni, mówi o zburzeniu Jerozolimy, mówi o końcu świata. Ale ten fragment chyba właśnie dotyczy tego, żeby zachować swoje serce, jak, zachować czyste serce. Żeby było ciągle coś takiego, co inspiruje, co nas, co nas podnosi, co patrząc na ten świat, który, który oczywiście nie jest ideałem, co sprawia, że chcemy być dobrymi ludźmi, że jest jakieś, jest coś w sensie jakimś metaforycznym, w sensie jakimś moralnym, jest coś ponad nami i ciągle do tego czegoś, do, do tego ideału próbujemy dążyć. Żeby to było taką siłą, która napędza nasze, nasze serca, nasze emocje, nasze dążenia, żeby to królestwo pokoju było czymś, co ciągle nas wzywa do siebie. Mimo tego, że mamy armię, mimo tego, że ludzie ze sobą się kłócą, że ludzie ze sobą walczą, żeby było ciągle coś takiego, jakieś źródło dobra, jakieś źródło piękna, jakieś źródło miłości, które nas ku sobie wzywa, które nas ku sobie pociąga. Powodzenia!